Drodzy widzowie, dzisiaj to my przywdziewamy pirackie kapelusze, dlatego że witamy się z wami po raz kolejny w golfie z przyjaciółmi, a jest z nami całe grono przyjaciół.
Dzień dobry.
Ej.
Tym razem włączyliśmy kolizję, więc będziemy się zderzać z sobą.
Oj.
Nasze masy będą tutaj faktycznie generować zderzenia.
Coś tak tnie, ale czemu ja przy wodzie jestem?
Nie!
Ja sp- spróbuję tu zaatakować na raz.
Czemu?
Oj, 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 oj.
Uj, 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 Agatka.
Ale koza się odbił na farcie.
A, a,
Na farcie
Wiu, wiu, wiu.
ale było tak blisko.
wszystko było calculated.
Uj, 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 Agatka. Nie! Jezu, jestem najgorszy.
No dobra. Ej, i co faktycznie... Ej, co się stało? O, wpadłeś, okej. To bardzo dziwnie wyglądało u mnie.
No ja jakoś tak, tak mi tnie to, że masakra.
Fuck sake. Jestem, jestem w pozycji...
Jcob, co się dzieje?
Jestem w pozycji umierania w tym momencie.
Co to się...
No.
O Jezu!
No nie mam jak stąd wyskoczyć.
A czekajcie, może dlatego.
No dawaj.
A, jest, jak skoczył!
A, zrobił to!
Tak, bo udostępniałem ekran
Ale precyzja.
Nie, za
Oj, oj, oj,
temu
No
lekko.
dodatkowo.
oj, oj!
nie, nie, oj.
No!
Który to było? Siódme?
Cicho.
Powiem tak. Mam wrażenie, że znamy chyba już głównego faworyta do porażki.
Ale a jeszcze z wami wygram, jeszcze, jeszcze was dogonię.
Panowie, pamiętajcie, że ja jestem w tej rozgrywce.
Znowu...
To może się różnie potoczyć.
Pamiętajcie, może się dziać w tym odcinku wszystko, nie może wygrać Kamiński.
<laughs>
O, plus jeden.
O. Polecam mocniej niż lżej.
Dobra, dam, dam trzy paski.
O Jezu, odbijanie
Ajajajajaj.
O Jezu, ale wy się
się,
Kto mnie
tu...
Lachu!
uderzył? Kto
Oj.
Lach!
mnie uderzył?
No są przecież
No, dobrze,
To ty mnie.
włączone kolizje!
dobrze.
Zapomniałem.
Ale się stu...
Dobrze, bijcie się tam.
Ale się stukają.
Stój, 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 stój!
Cześć, N trzy jxiom.
Jest!
Wypieprzaj mi stąd!
Dobra, dobra, teraz wszyscy się zepsujcie tam, proszę.
Nara.
Stój!
A Jezu Chryste, woda.
Stój! Stój!
Nie.
Jezu, Lachu!
Ale ciężar.
A, Kamyk poleciał!
Nie, no nie wierzę, nie.
Jest piękna sprawa.
No nie, nie, nie,
Ja
Ja
nie.
spadłem i się odbijam teraz na wodzie.
pierdzielę.
O,
Zatrzymaj się! No nie, no serio?
o Boże, trzy powyżej par.
A się ze mnie śmiali,
Ja
Ja, ja
no.
pierdzielę, gdyby nie...
jeszcze nie, ja jeszcze... Nie!
Zobaczymy, kto teraz będzie płakał za chwilę.
No Chryste!
Oj, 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 Kamyk, byłem w tym miejscu i wydarzyło się dokładnie to samo.
Ja wiem, ale ja tu już bym był trzy uderzenia temu, tylko Lachu.
Boże.
No nie! Cały czas spadam.
O.
Powiem tak, no kolizje robią młyn.
Nie.
Siedem, Jezus
Oj, oj.
Oj, Lachu chyba chce wskoczyć za mnie.
Maria.
<laughs>
Na to, na to wygląda.
<laughs> Podniosło!
Tak jest.
Podniosło!
A, okej.
O.
O, o, nic, ty było w środku i wy...
O nie! Jak cham!
był i wyszedł.
That's what she said.
That's what she said. O, dziewięć ku... Dobra, lecimy w kamyka po prostu i tyle.
O jest!
No.
Kamyk, co tu się wydarzyło?
No i co?
Co tu się u ciebie stało?
Dwa, dwa różnice między mną a, a tym. Nexionem.
Lećcie jako pierwsi.
Ej, ale te, ale te dołki są pomieszane, masakra.
Ja nie lecę jako
Tu trzeba na
Nikt nie zaczyna.
pierwszy, bo zaraz trafię kogoś i...
wprost lecieć.
Kto zaczyna?
O kurde.
Lecę pierwszy!
Jakie to jest cie...
Let's go!
Jak poszedł na wprost.
To był błąd. To był błąd.
To był ten niebieski.
Nie, na wprost jest dobry pomysł. Ja. O kurwa!
Whoops, whoops, whoops.
Ale mnie uderzyło. Ej, przedostać się przez to, to jest też hardcore.
Dobra, zatrzymał się. Jak ja mam to zrobić?
Zdążył?
Trzeba tu.
Jest! Jest!
O kurde, tak pod skosem nie pójdzie.
Dobra, ależ to teraz rozegrałem.
No nie, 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 no przestań mnie
Eee.
Jest!
wydupiać.
Jest!
Nie! Spadł! Nie!
Ja mam stąd grać!
Jeszcze raz spadnę tutaj, to mnie...
A nie, dobra, nie, myślałem, że...
Dobra.
Co tam za jakieś dzieci wyją albo
Dobrze.
Nie.
coś u kogoś?
E, Jcob par?
dwunasta zero jeden.
Eee, jeden poniżej.
O
Birdie.
O kurde.
Jest, let's go.
nie!
dwunasta zero jeden i w kościele dzwonią i psy wyją obie przy bramie.
<laughs> Brzmi jak jakieś, nawie... na, na... jak jakieś nawiedzone dzieci z horroru brzmi.
Pierdzielamy! O!
No nie! No jebnę ci! Co za... Kto mnie tak...
O nie! Jestem zgubiony.
Ojej.
Nie no...
Ej, koza chciała mnie uderzyć, a ja się odsunąłem w ostatniej chwili. Calculated.
Ale ty jesteś łachudrą.
A panowie, wy co tam swoją gierkę macie, widzę.
Ja dla widza tutaj content robię, robię w dupie tam z tym. Nie!
Uuu! Ajajaj, prawo, prawo, prawie, prawie, prawie. Czy ktoś z was już w
Mogę być.
Nie, nie, nie!
ogóle doszedł?
Koza!
No jak to run out of time?
Ja też.
Jak to run out of everything? Mister, I have five dollars for one more time.
Zobaczcie, kto był... O kurde, z kamykiem myślałem już. A byłem ostatni, nie?
What the fuck? Jak byście to zrobili w trzech?
Proste.
Co to za ryba, ty?
Ej, bo tu... A od niej się możesz odbić. Pamiętajcie, że od nas się też możemy odbić.
Stój, stój!
Wow!
Ej, są dwa dołki!
Kurde mol!
Widzicie to? Są dwa dołki!
Wow!
Ja się odbijam na razie.
O Jezu.
Okej, to jest za mało.
No nie, Jezu Chryste!
Ty, jeszcze żyję.
Dobra, no.
O nie.
Rybo, zostaw mnie!
Nie! Jezu, ależ...
Kto mnie w dupę i...
Ale to jest trudne.
O!
A, bez sensu.
Stój, stój, stój!
Dobra.
Zatrzymaj się! No i po co? I po co?
Ale te ryby są kozackie.
O Jezus Maria, ale to z...
Nie! Widzowie, nie. To było chamskie.
O fuck!
Nie, stój!
Stój.
Ja pierdzielę, ramień.
Jakbym tu poleciał za pierwszym razem, miał dołek w jednym. O, ale zrąbałem.
Ktoś już trafił?
Ej, ogółem polecam celować w
Jest!
Jcob, ty!
lewy dołek, a nie w prawy.
Lachu! Nie!
No, no.
<laughs> Prawy.
Jakbym za pierwszym razem uderzył jak uderzyłem, ale w lewy, a nie w prawy, to bym miał w jednym tym ruchu.
Ej, dużo łatwiejszy jest...
Ja.
Mam wrażenie, że lewy dołek jest jakoś
Pierdziele.
<laughs> Ale mnie dupnął.
łatwiejszy, sympatyczniejszy.
Oj, Jcob, Jcob zwiedza tutaj jeszcze. Oj, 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 oj,
O, tam żółw jest daleko płynie, widzicie?
Nie!
oj, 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 oj.
Oj.
Widzicie tego żółwia?
Nie!
Jakiego?
Tam w oddali jest na wprost jakby
Żółwia?
Ej!
Jacoba.
O, dobra. O, może jeszcze nawet...
Płynie teraz.
A tam, płynie.
A jest, faktycznie!
Stój, stój.
O, dojdzie, dojdzie?
Nie!
Nie doszedł.
Fuck's sake.
Teraz doszedł.
Kurde, jestem ostatni.
Nie no, ka- nie, panowie, proponuję koalicję, proponuję koalicję.
A, Kamyk, weź.
Dobrze, jestem za.
Nawalamy w głaza, nawalamy w głaza.
Plus jeden. Plus jeden, zatrzymajmy.
Dobra, spierdzielam. <laughs> Oj, to już jestem tutaj. <laughs>
Elo.
O, ja też wróciłem.
Ja też.
Siemano!
Dzięki. Mi pomógł.
Okej.
O nie, tu do wody można wpaść.
No można niestety.
O kurde.
Ja muszę uciekać od was, bo...
To jest taka pułapka.
Jestem najgorszy w golfa. No bez kitu, nie.
Uff, dobra.
O Boże, nie
Okej.
Dobra, ja będę miał w czterech.
wiedziałem, że umiem skończyć w, w ten, równo z parami.
Okej.
No, o, o, dobrze.
Lachu, teraz jak najmocniej musisz, bo nie
O,
No chyba sobie
dolecisz.
o.
Nie,
żartujecie.
Jak najmocniej, bo nie dolecisz.
nie. Nie, kłamiesz.
<laughs>
Nie no,
Kurde.
okej.
Wszyscy już są?
Ta.
No Kamiński!
O.
Kamiński był, to jest najgorsze.
Ajajaj.
Panowie, trzeba, trzeba gonić, trzeba gonić.
O, nienawidzę takich.
O Jezu, co to?
Hmm. Okej.
Kurde, prawie, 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 odbiłem się od kokosa.
O kurde, gdzie... Co?
Tu można w jednym to walnąć.
Ja jestem na jakiejś kurde ścianie gdzieś wyżej.
Większość w sumie można w jednych.
Bridge finish one hundred.
Okej, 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 okej.
Ty wturla się, patrzcie.
No dobra, jest w porządku. Ale, ale tu było naprawdę blisko, bo mogliśmy się wybić wszyscy tuż przed dołkiem.
Sy!
Kurde, Kamyk też dwa zrobił.
Wszyscy za drugim.
No.
Nie, ja za trzecim.
Bo Kamyk, Kamyk jest jak w tym G T A. Siedzi cicho i wygrywa.
Najgorzej na świecie. Ja idę w dół.
Ja też.
Ty właśnie, bo tutaj... Hmm.
Ja
Ej, w dwóch.
No dawaj, tocz się, tocz się, tocz
nie wiem, którą, którą stronę.
Ej, w dwóch zrobiłem.
się dalej. Gdzie jest dołek? Gdzie ja jestem?
E, e.
Uuu, ale super.
Ale to się dało zrobić w jednym, jakby człowiek wiedział. Jakby człowiek wiedział.
Jakby człowiek wiedział, to by się...
Jakby człowiek wiedział.
No jak chciałem, weź się rusz, bo w ciebie wpadnę. O, dziękuję.
Już, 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 już. Dobrze, wpadł. Tylko niestety Kamiński też wpadł.
Dobrze, we dwóch. Też we...
Kto próbuje?
Kurde.
A czy tu można wypaść?
Tak, to trzeba mega mocno na początku.
Let's go! O nie! O, nie, przeżyłem!
O, ale poleciał. Wow, wow, wow.
Dobra, spróbujmy tak.
Dobra, tu nie można teraz przegiąć, widzowie.
Okej, okej, okej.
Oj.
Okej.
Dobra, i spróbujemy tutaj wykorzystać kąt kotangensa.
Okej, okej. No tocz się, tocz się, tocz się.
O nie, nie, nie wykorzystałem kotangensa.
To... Nie.
Nie!
Ty świnio! Już myślałem, że mnie wybijesz poza.
Ale nie no, powinieneś mi
Dzięki, N3jxiom!
Dobrze.
podziękować przecież.
Ja szedłem prosto do rowa.
Ej, a na razie sobie tak średnio przeszkadzamy.
Ale rozumiesz, że powinieneś mi podziękować?
Za co, że mi że zawału dostałem prawie?
Kamyk H D.
Ale to nie dotknąłeś tego, znaczy w, w, ustrzeliłeś to wcześniej?
Tak, ja, ja już leciałem, myślałem, że mnie wybijasz.
Aha, ja myślałem, że cię popchnąłem do tego. Co jest grać? Czemu ma dwa?
Wyobraźcie, wy, wyobraźcie sobie, że
Nic nie mów, nie odzywaj się! Nie odzywaj
Co się
<laughs>
się!
stało?
N3jxiom mnie tak uderzył, że ja się nie ruszałem i on mnie w drugim ruchu jakby popchnął do dołku.
N3jxiom, no dobra, no i to jest żenada.
Widzowie, ja przepraszam.
Dobrze, dobrze, dobrze. Si, si, ale mam farta, ale mam farta, ale mam farta, ale mam farta,
Co jest?
Nie!
ale mam farta.
Na jednym?
No.
Na dwóch.
Ale mnie tu leją.
Patrz, koza na to. Witam, elo.
Czekaj, ja patrzę, a, że, o, witam.
No
Za drugim.
Ja też w dwóch miałem.
dobra, ja będę miał w trzech.
Online.
Dawaj, dawaj,
Kurde.
Weź te, Jcob, kam, Kamyka, blokuj Kamyka.
dawaj, Kamyka, dawaj, Kamyka, Jcob, w tobie cała nadzieja, bij!
Blokuj go.
Blokuj go!
Jcob.
Dawaj go!
<laughs> Wybij dziada.
Lej go dobrze, no poświęć się!
Lej, bij, bij!
Poświęć!
Tak jest!
Bardzo dobrze!
Nie daj mu żyć!
Lej go!
Trzymaj Kamyka.
Jazda! Jazda teraz szybko, mocne, proste, dobrze, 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 dobre ciosy.
Cicho, cicho, cicho.
Dobre ciosy.
A.
Ale uciekł!
Tak jest! Tak jest! Bardzo dobrze. I zostań tam, nie ruszaj się. Niech on będzie na ciebie skazany.
Dobrze, lej go!
Świetnie! Brawo, gramy na czas, gramy na czas, panowie.
Cicho.
Dobra, teraz już skończyłem.
Poświęcił się.
Nie no. O, i teraz
O i teraz, i teraz go tak...
Teraz, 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 żeby się cofnął.
jebnij go od, od tyłu w niego wejdź!
Super!
<laughs>
Dobrze!
Jest bity!
Idealnie! Tak jest!
Ała!
Brawo!
Ale on tam siedzi wkurzony.
I dawaj, on nie skończy, on nie skończy, on nie skończy, już nie zdąży.
Nie!
Nie, o nie, o nie, nie.
Nie, wpadnie.
Teraz!
Stój, stój, stój.
Tak, będzie miał dziesięć! Będzie miał dziesięć!
O nie, jesteś... Nie zdąży? Aj.
Aj, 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 aj.
Spokojnie, panowie, spokojnie.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Dobrze.
Kuba, poświęciłeś się, twoje bohaterstwo będzie...
Kurde, dobra. Poświęciłem się dla, do, dla dobra ogółu. Mam nadzieję, że to ten, wiecie, pamiętacie.
Myka tam.
Widzowie, serduszka dla...
Łapka myka.
Łap gołębia.
Okej, okej.
Dobra, to brzmi jak szalony pomysł, ale ja go spróbuję zrealizować.
O nie, ale trafiłem.
O, widziałem, że chyba się nie udało.
I był...
Dzięki, ktoś mi...
Mm, za mocno, za mocno.
Nie wiem, kto to był, ale...
Ja, sorry.
Ale bardzo dziękuję, bo skończyłem dołek w jednym dzięki temu.
A! A ja oczywiście nie.
Boże...
No nie!
Ale żeś mi... Dziękuję, dziękuję, Kuba, dziękuję.
Nie ma problemu.
Rozliczymy się później.
Nie ma problemu.
Dobra, widzowie, teraz przymierzamy. I teraz będzie to.
Dobra.
A ktoś mnie tu, <clears throat> ktoś mnie tu uderzył. Okej. Jest w porządku, jest w porządku.
Kurde.
Koza w jednym.
Ej, bez kitu, hole in one zrobił chłop.
Dobrze, dobrze.
Kto jest tam najbliżej? Kajtek jest chyba najbliżej, tak?
Ja jestem najbliżej, no.
O kurde, dwa dołki.
Tak, to już tam wcześniej też, no. Dobra, drodzy widzowie.
O ja, hole in one prawie,
Jezu, szkoda!
Czas rozliczeń.
kurde, nie.
A.
Czas rozliczeń z Kamińskim.
<laughs> O, idę oglądać. Czas rozliczeń z kam- Nie, Kamyk już tu jest.
O nie. O, ja zrobiłem Jacoba, czyli za lekko pod górkę i wziął w drugą.
No.
O nie!
Oj.
O nie, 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 nie.
O, to tutaj całe, cała pogoń za kamykiem padła na tym dołku.
Gdzie jest N trzy jxiom?
Kpicie se ze mnie. Kpicie se ze mnie. A tak dobrze mi raz przyszło.
A gdzie twoja łajba? Gdzie, piracie?
Oj, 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 dobrze, stój już. Nie opadł.
<laughs> That, that was he said.
That's what she said.
Ajajaj. Ka- Kamyk, ile, ile razy już tutaj ograłeś
Czy...
Wyprzedziłem N trzy jxiom.
tę mapkę, co? Przyznaj się.
No tak sobie.
Dzisiaj?
Dwa razy?
Kamyka jak widzą, to...
Serio?
Nie, ale, ale pytasz o dzisiaj?
Kamyka jak widzą, to mu mówią ahoj.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Bo działo trzeba.
Ej, tu chyba musisz wskoczyć do armaty, żeby, żeby cię pierdolnęło z trzyfuntowej armaty. O mój Boże, widzowie, robimy to. Idę do armaty. Nic mnie nie, nie interesuje więcej. Uuu!
Ja pierdzielę.
Nie.
Jeszcze raz, próbujemy. Pocisk. Kula armatnia.
Jak jestem głupi.
Dobra.
Nie wierzę w to.
Je jestem. Jestem w dołku.
Ale dla...
Ale, ale to bez...
bardzo, szczerze mówiąc, bardzo słabo ta
Finish it one par.
No.
armata działa.
Dobra, tak trzeba i się... O.
U, jednak nie!
No jak, koza, możesz się odbić od tej wody.
Ach.
Jak?
No, lewym
No,
A.
przyciskiem myszy.
tak, ale to...
Ale się dałem.
No. Zgadnijcie kto, widzowie... Chciałbym, żeby ktoś zrobił licznik słów, ile kto wypowiedział,
Właśnie jest.
No.
bo na pewno Kamyk wypowiedział dwa słowa na dołek.
Kamyk, fajnie cię mieć, żeby robić z tobą content, nie?
Ale sp spocuch.
Ale to wiecie, to wy robicie koalicję na mnie, a ja muszę mieć wystawiony język, ja nie mogę mówić.
Dobra, już tam wiesz.
Nie no, myślę, że moglibyśmy
Ty jak poszedł
O, ale
następny odcinek z
dzięki.
pechowo, nie!
golfa nagrać równie dobrze z... Co z tobą?
O nie! O nie!
O nie, <laughs> jak poszedł.
Musiałem spróbować, musiałem spróbować, mam pięć sekund.
Ostatni! Ostatni! Dasz radę, dasz radę.
O!
O, o!
Nie! A, było blisko, było blisko.
Kurde, tego kamyka trzeba przytrzymać, ale...
Nie da się takiego nerda gamingowego, ciężko. Okej, to nie jest najlepszy pomysł, to też nie jest
O Jezus Maria!
O Jezu Chryste.
najlepszy pomysł, widzę.
Ciężko, ciężko, drodzy widzowie. A tam jak w dół się spadnie, to co się dzieje?
Aha, bo to nie można... Jakie to jest głupie.
O Jezu!
W którą stronę ta woda płynie w ogóle?
What the fuck?
Nie tak, nie tak.
Kurde.
Ej, ja się jakimś cudem przebiłem na drugą stronę.
Oj. A patrz, gdzie ja jestem, chłopie.
O.
Nie, no naprawdę, to jest przecież jakiś absurd.
No i po co się tak... Ale jest dużo, na tej mapie jest tak dużo tych takich hopek.
Kurde, no nie ma szans, żebym tam wskoczył tak.
Fajnie, myszka mi przerwała i mi zaliczyło ruch.
No ja pie...
Yeah.
Łap tam kamyka, bo uciekł.
Właśnie widzę i gonię go i próbuję dogonić kamyka, a nie zdobyć dołek.
No.
O nie, spadnę, spadnę, hamuj proszę.
A.
Wybiłem go! Jak go?
<laughs>
Ale dostał w ryj!
Hehehe.
Okej.
Dobrze, panowie! On nie może tu dotrzeć.
Wiecie, jaki jest problem, że nawet mimo tego, że go wybijemy, to...
Hehehe.
Dobra.
Urwane, urwane, urwałem mu co mogłem. A nie, jeszcze ma!
Mam wrażenie, że tutaj... Jeszcze, jeszcze, teraz na pełnej!
Ale czasu nie będzie miał, czasu nie będzie. Nie, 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 stój!
Nie, już, już pakuję dołek, już pakuję dołek.
Pakuję walizę.
Nie będzie czekał.
Panowie, wziąłem jeden dla drużyny.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lachu mnie wyprzedził przez to, ale było warto.
Lachu, teraz ty musisz, ty musisz Lachu gonić.
No nie zdążę przecież.
On już poszedł przodem, za nim! Ahoj!
Ahoj, <laughs> ahoj przygodo.
W prawo poszedł, w prawo poszedł.
Dobra, jazda.
Gonić gnoja.
No kur...
Nie!
O, a Kamyk się zdenerwował,
Ale kurde pech.
Okej, też, się, też się uratowałem.
słyszałem tam coś powiedział pod nosem.
Bardzo dobrze, zdenerwowany Adrian to uśmiech dla reszty narodu.
Nie! No to jest kpina przecież te dołki przecież, co?
O Jezus, myślałem, że Kamyk, że Lacha odbije tam.
O! Aha, poszło.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Ale jak z kamykiem na razie? Kamyk ma...
Jak pierwsza się podniesie, Jcob, jak pierwsza się podniesie, to leć.
O Jezu, ale... I odbijaj się teraz, odbijaj się! Szybko!
To, to nie był ten moment.
<laughs> Teraz!
Nie, nie tak, nie tak.
Nacis- przez przypadek nacisnąłem.
Ja też miałem jeden. No już! Da, dawno trzeba było!
Teraz dawaj, let's go!
No nie!
Co tu się stało, ty?
Dobra.
Nie, dobrze, jest w porządku, jest w porządku. Teraz się tylko... O, no, i masz to.
No i na wprost.
Zabij mnie, za, zabij mnie, nie,
Jednak nie masz tego.
Ja!
zabij mnie.
<laughs>
<laughs>
Ja.
No nie ma szans, żeby go złapać, kurde.
E, no macie, sześć ten.
Dawa.
<laughs> Właśnie o tym myślałem.
Śmiejesz się jak Makłowicz, ty.
<laughs> Makłowicz zajebisty youtuber, hop.
<laughs> Dobra, let's go.
Mój ulubiony, przecież ja nie żartuję.
Spadnę, oczywiście, że spadnę, nie?
Kurde, koza, tu jest ciężko trochę.
Oczywiście, że spadnę.
Nie, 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 nie! Uuu, jakie to jest zdradliwe gówno.
A, ale chciałem go...
N trjxiom, co tam? Co tam?
Ale go chciałem... Boże, dramat, dramat.
Nie.
Tak blisko byłem.
Tak blisko.
Tak, blisko jak.
Jakoś tak niezręcznie się zrobiło, jak razem zaśpiewaliście, co?
Kur...
<laughs>
<laughs> Bo tak było słychać, że oboje chętnie chcieli zaśpiewać i nagle po prostu ogarnęli, że,
<laughs>
Nie!
że kolega po drugiej stronie słuchawki też śpiewa i zwątpili.
Kur...
Te mewy i Lachu. Ostatni na placu boju.
Plaża, wakacje, minigolf.
Tamten dołek jest lepszy.
<laughs> Co?
A tam jest drugi, nie?
Ale to chyba nie z tej mapy.
<laughs> No właśnie.
Nie, no
Koza
Trzeba by było go uziemić
kuźwa.
musisz, no.
tak, żeby w ogóle nic nie ten.
Kajtek, ty musisz, ty musisz.
Gdzie on jest w ogóle?
No, witam cię, Adri... A, już spierdolił.
Łap gnoja, łap go tam! Patrz, w kamyka, w kamyka idzie.
Łapię gołębia, spokojnie, staram się.
Dobra, spróbuj.
Ale on ucieka.
Nie, on już kurde.
Ja już taktycznie, taktycznie uciekam.
Tak jest!
Jaki to jest...
Tak jest!
No nie, za mocno.
Tak jest! Tak jest! A, a to nie dało na raz? I to wszystko, całe to celowanie bez sensu, tak? Ale...
Kurde, wiecie co? Szkoda, że to, że to Devowi nie działa golf, a nie Kamykowi.
Aha, fantastycznie. Super.
<laughs>
<laughs>
Nie!
Nie ma szans, chyba nie ugramy tego.
Koza, ty chcesz jeszcze ze mną przegrać chyba.
No.
Dobrze.
Ale ja jestem, admi- ja jestem adminem serwera, może mo ja mogę go jakoś wyrzucić stąd tak dyscyplinarnie.
Kurde, no.
O Boże.
Dobra, można albo do nosa, albo w oko.
O Boże. Można też dołem.
O! Aha, zajebiście. Lewe oko oczywiście jest.
Na Maroko!
Ja też w lewe wpa- ja też w lewe poleciałem.
<laughs>
Kur... A Kamyk pewnie przypadkowo wybrał prawe, które prowadzi na
No nie wiesz!
Nie, nie, prawe, prawe nie jest akurat na raz, ale któreś jest na raz, ale nie wiem które.
raz do środka.
O kurde.
Ty już skończyłeś, Kamyk?
O!
Nie, nie, nie.
O!
Ciężko będzie stąd.
I panowie, dziękuję bardzo.
Odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się dalej.
Under one.
Odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się.
Fuck, kurde! Dawaj, gnoja. N trjxiom, robię co mogę, robię co mogę, tak jest.
Ale co ja mam z tym fantem? Co ja mam z tym fantem zrobić?
Bijcie go, bijcie go, bijcie go. Ja, mi się udało szybko dosyć, więc... O Jezus, o Jezus.
Tak jest.
Ja z, ja z Jacobem w dołku.
Ej, trzymam go, no.
Nie, nie w tę stronę, nie w tę stronę, nie w tę stronę. Szybko, odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się, odbijaj się.
Ja, ja z Jacobem w dołku, a Kamyk jest...
Panowie, bo ja tutaj już za chwilę dłużej go nie przytrzymam.
<laughs> A najgorsze jest to, że mu ruchy zostaną.
Robię co mogę.
Dobra, jestem, wpadłem do dołka.
czternaście sekund, trzynaście, dwanaście,
Ja już nie...
Dawać, lejcie go!
jedenaście,
Lejcie go!
Ja już nie mogę, ja już nie mogę.
dziesięć, dziewięć,
dziesięć! Nie!
Nie zdąży, nie zdąży, nie ma opcji.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze!
o sześć, pięć,
Nie, może jeszcze zdążyć!
Nie zdąży, nie
Może jeszcze zdążyć!
Nie,
zdąży.
cztery.
nie.
Let's go! Pięknie, pięknie, panowie.
G G, G G.
Poświęciłem się całą rundę.
Ale najlepsze, najgorsze, że Lachu miał najwięcej, jakby ten, yy, najmniej przy mnie, nie?
Trudno.
Ej, Kajtek!
Kajtek, musisz.
Kajtek! O, full a...
Dobra, robimy to. To jest ostatni, dawaj go tu. Dawaj, gdzie on jest? Czekaj, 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 żeby nie uciekł. Łap gnoja. Jak spadli?
O, fa- o, o!
O! O! O!
Dobra, lecę.
Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale...
Gdzie jest ka- łapcie, łapcie kamyka.
Ej, bo tu te macki nas będą napierdzielać.
Ła! Dostałem macką w łeb, ty!
Jest kamyk, jest kamyk. Ej, zdążycie czy nie?
O Jezu, ale tu jest ten dołek, jest tak trudny.
No.
Dobra, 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 N trzy jxiom, ustaw się, bo tu kamyk będzie zaraz. Nie, kto mnie wybił?
No czekam, ale to ktoś musi wygrać.
No ja, po, ja się staram.
Ktoś musi wygrać.
Dawaj, graj, koza się stara.
Kajtek, ile już masz?
O, w dupę! O Jezus!
Kamyk do was tam leci.
Ej, jest nie, niemożliwy jest ten dołek, ty.
Koza, weź się ogarnij, bo tylko ty możesz to ugrać.
Atak!
Ale...
Dawać!
Nie!
Bo jest tu Kamiński, lejcie go!
<laughs> No właśnie, próbuję.
Nie, jest niemożliwy jest ten dołek. Ty jest nie, nie, nie,
Mam go, mam, mam kamyka.
Bardzo dobrze, bardzo
Dobra.
Dawaj, koza.
dobrze.
Koza! Wszystko robimy dla ciebie.
Wydupiłem go! Świetnie!
nie, nie umiem
No Kajtek!
Ja pier...
tego zrobić.
Ogarnij się! Człowieku!
Ale Kamyk też nie umie, nikt nie umie.
On to zaraz zrobi. Dawaj. Dawaj kamyka! A, poszedł tam, dobrze.
Bardzo dobrze, ale go jebłeś, świetnie.
Dawaj, dawaj! Kurde!
Kajtek, no proszę cię, nie, nie, dziesięć sekund.
No nie. No żeśmy kuźwa wybrali Avengersa, ja jebie.
Nie zdążę już, nie ma opcji.
Nie! Zrobił to.
<laughs>
Koza, kurde, no.
Eee, koza.
Ja pierdziel.
No i pstryk palcami, wszyscy umarli, no.
Mm, Jezus Maria.
Pizdu.
Tym razem największy i najbrzydszy w historii wygrał.
Zawiodłeś.
No co mam wam powiedzieć? <laughs>
No cóż, język wyciągnięty, dałem radę.
Kamyk to jest ten kolega, którego się raz zapraszało na urodziny i on odpier... taką manianę, że już nigdy w życiu go ich nie zapraszał już.
Kamyk, kiedy ostatnio byłeś u kogoś na urodzinach?
Dawno nie byłem.
No właśnie. <laughs> No właśnie.
<laughs>